Jeśli potrzebujesz szybkich, tanich i sprawdzonych coinsów, zapraszam do linku w opisie futcoins.pl. A what's up, kosmici, z tej strony Alien. Będziemy dzisiaj weryfikowali mojego kolejnego przyjaciela, mojego serdecznego przyjaciela, mojego przyjaciela, który może dzisiaj już nie być moim przyjacielem.
Witam. Witam. Z tej strony Mandzio.
Witam.
Wybiorę wszystkie najlepsze karty.
Dobrze, więc gramy za 15 tysięcy monet. Pamiętaj, że 15 tysięcy monet to jest tak jak przyjaźń. Mamy 5 formacji.
Wybiorę ci same rude karty.
<laughs> Same rude, dobra.
Wszyscy będą rudzi.
Okej, spoko.
Jak nie będą na głowie, to będą w sercu. Albo będą farbowani.
O, fuj. Wiesz co, ja powiedziałem, że jak nie będą na głowie, to pomyślałem o czymś innym. Mniejsza z tym, mamy 5 formacji, cicho, kontynuujmy.
Było
Nie czepiajmy się detali. Albo pierwszy, okej, dobra, pierwsza formacja, hits.
pierwszą.
Bardzo ciekawe, teraz wybierasz kapitana. Masz, o, stary, masz dwa wspaniałe, możliwość dwóch wspaniałych wyborów, no i trzech takich Więc jest taki nawet bym powiedział.
A jest jakiś taki... O kurczę.
No i to dwóch jest takich o! No, więc od 1 do 5
Myślę, że na drugim i na trzecim miejscu kryje się ktoś, kogo byś chciał, dlatego weźmiemy piątkę.
niech będzie. <clears throat>
Ty na kamerce zawsze tak głosem mówisz, niech będzie, po czym na kamerce się cieszysz. Więc ciężko jest mi tutaj wiedzieć, czy tak będzie i jest źle, czy tak będzie i jest dobrze.
Zobaczymy na nagraniu. Jak na razie.
Jak na razie to mnie okłamujesz, taki się Właśnie, ty sprawdzasz tutaj przyjaźń z innymi, a zawsze okłamujesz odnośnie wyborów.
Dobrze, napastnik. Nie!
I kto...
Słucham?
O, i tutaj wydała się twoja hipokryzja, Alienie.
Ale bo potem jest niespodzianka. Ale nie, stop, potem jest niespodzianka. Czy jesteś moim przyjacielem, czy nie.
Dobrze, druga karta.
Druga karta, proszę bardzo. Tą kartę równie dobrze mógłbyś sobie w pupę wsadzić i na to samo by wyszło.
Dobrze, to znowu druga karta.
Na pewno?
Tak.
Dobrze. Okej.
A ta ci się bardziej spodobała?
Okay. Może by.
No to znowu spróbujemy drugą kartę.
<laughs> Jest okej. Dobrze. Teraz lewy napastnik. Lewa pomoc, przepraszam. O!
Może druga karta tak dla odmiany?
Ciekawe wybory. <laughs> Ciekawe wybory tu były. No i teraz środkowa pomoc.
Słuchaj, wybierz jedną liczbę od 2 do 2.
Wow. No ale nie wiem, 8.
2, sorry.
2 mam wybrać?
Tak, znowu dwójka.
No, uparłeś się na te dwójki, widzę. No, teraz?
Na jakiej pozycji obecnie się znajdujemy?
O Jezu, czekaj, już ci mówię. Środkowa pomoc, tylko że z prawej strony.
To mi brzmi jak trójka. A nie, jak z prawej strony to dwójka, przepraszam.
Brzmi ci jak trójka. No dobra, środkowa obrona teraz.
To już była prawdziwa reakcja, bo się trochę ucieszyłeś, ale było coś gorszego.
Środkowa obrona.
Środkowa obrona to zdecydowanie dwójka.
Okej. A środkowa obrona z lewej strony?
Też dwójka.
Środkowa obrona z prawej strony?
A to możesz sam wybrać, co nie? Ciekawe, czy dobrze mnie znasz jako przyjaciela, żeby wybrać to, co ja chcę akurat wybrać. Na której pozycji chcę wybrać, jak myślisz?
Ja myślę, że na piątce.
<laughs> Nie, dwójka. Widzisz, taki z ciebie przyjaciel.
Bramkarz teraz.
Bramkarz to trójkę poproszę. Żartowałem, weź dwójkę.
Wziąłem trójkę! <laughs>
No nie, no nie! Jak mogłeś? Aha, czyli tyle warto.
Jakaś siebie pała. Dobra, teraz lecimy. Speedy Gonzales przez ławkę rezerwowych. Let's go.
Ile jest miejsc na ławce rezerwowych? 5?
Nie, na ławce rezerwowych jest mnóstwo, więc musimy tu wybierać. Ale masz 5 wyborów, w sensie od 1 do 5.
No to bierz po kolei. 1, później kolejna karta 2, później 3, później 4, później 5.
Dobra. Okej.
A później się zastanowimy.
Dobra, czekaj, teraz druga. Teraz tutaj na trzeciej pozycji trzecia.
Tak?
Na czwartej czwarta.
Na piątej piąta.
Wow. Na piątej piąta.
Słuchaj, teraz schodzimy z piramidki, czyli teraz czwórka, trójka, dwójka.
Tak? Czyli A nie od piątki?
Nie, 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 piątka już jest.
Okej, teraz czwórka.
Teraz
Dobra, 4. Potem 3, tak.
3, 2,
Już, czekaj. 2. Okej, i 1.
1. Ile jeszcze zostało?
Zostały nam 3 wybory.
To teraz mamy problem.
No jest, odrobinę. Od 1 do 5 mamy, nadal. <laughs> I tu się nic nie zmieniło.
Nie.
I co ty powiedziałeś?
<laughs> Proponuję 2.
Dwójka? O, ja cię kręcę, dobra. A tutaj kolejny wybór?
Ile subów wczoraj dostałeś, jak myślisz?
Nie wiem, pewnie 2.
Zobaczmy. Zobaczmy. Kapitan Alien, That's Alien, That's Alien.
Tak? That's Alien. Tak.
Słuchaj, wczoraj dostałeś 302, wczoraj dostałeś 1094 subskrypcje, czyli 4.
Tak. Czwarta karta.
Tak.
Dobra. I ostatni wybór?
Ale na chwilę obecną ilość twoich subskrypcji wynosi 334 942, zatem weź 2.
<laughs> Jezu, co za miazga. Dobra, słuchaj i powiedz mi, czy obecny zespół, który mam, mogę jakkolwiek modyfikować, czy gram takim, jaki mi wybrałeś?
Grasz tak, jak ci wybrałem.
Dobra, okej. Więc chcesz usłyszeć werdykt przyjaźni teraz?
Tak.
Dlatego, że mi wybrałeś wspaniałego napastnika i wspaniałego prawego pomocnika, jesteśmy przyjaciółmi i to powiem ci na bardzo wysokim poziomie, bo mam Messiego,
Jak? Naprawdę Messiego ci trafiłem?
ale słuchaj, nie dość, że Messiego, to jeszcze Team of the Year, czyli kartę, wiesz, taką tip-top.
To jest ta karta, która jak widzisz, jak ci wybiera, jak dziewczyna ci widzisz, jak ci wybiera i to pomija, co nie?
Tak, to ci ślina leci i nie tylko.
To wtedy masz po prostu, łamie ci się serce.
O, tak, jak porcelana po prostu rzucona o podłogę.
Widzisz? Chyba dwójka to będzie twoja szczęśliwa liczba.
Chyba tak. I wyobraź sobie, że on ma rating 99, więc nie wiem, czy jest lepsza karta na chwilę obecną w FIFA, wątpię.
Co? To jest chyba najlepsza karta w Fifie.
Wydaje mi się, że tak. I do tego mamy Aguero na napastnika, który ma 89 i jest to karta Record Breaker, więc też jest niesamowita karta.
O. O.
Ale patrząc na drugiego napastnika, <laughs> mamy typa, który nawet nie jest rzadką złotą kartą, tylko jest po prostu <laughs> złotą kartą i ma rating 76, więc jest murzynem.
Nie musisz dziękować. No może zacznij go doceniać. Może kiedyś będzie.
Jest murzynem.
Może kiedyś... O, no to trafiłem.
Więc to pewnie ten rudy z serca, wiesz, o co chodzi, tak. No dobra, okej, więc czekaj, została nam właściwie jeszcze jedna karta, mianowicie menadżer od 1 do 5. A cię zaskoczyłem, co?
Ja myślę, że ty dobrze wiesz, co robić.
Ajajaj. Ajaj, dobra, okej, dwójka wzięta. Słuchajcie, moi kochani, a więc mamy tak, napastnicy 81 punktów, pomocnicy 83, obrona 80, 49 zgrania i 84 ocena składu końcowa, więc jest naprawdę w porządku.
Jakiś
Teraz nic innego nie pozostało mi, jak po prostu rozegrać, mam nadzieję, dobry mecz i wygrać jakieś fajne drafty, strzelić kozackie gole.
dobry mecz dla twojego przeciwnika, niestety.
Tak.
Ech.
Dobra. <clears throat> Dziękuję, Mandziu, wspaniały mój przyjacielu. Widzisz, tu jest po prostu prawdziwa weryfikacja.
Nie ma za co.
Tu to nie było wątpliwości, no. Ja lecę teraz nagrywać, wygrywać.
Tak, dziękuję. A, no, do tego drugiego nie jestem taki pewien, ale powodzenia.
<laughs> No kto by to powiedział, jak nie przyjaciel? Kto? Mamy skład przeciwnika, wow, 100% zgrania, Liga BBVA. Nice, no może oprócz bramkarza, no i może oprócz obrony, tam, nieważne, ale świetne zgranie, naprawdę bardzo fajnie tutaj rozłożył sobie zawodników, zobaczymy, <laughs> będzie ciężko. Lecimy. Okej, pierwsze minuty meczu, Pirlo, doświadczenie, po prostu czyste doświadczenie na boisku, na spokojnie. Van Beek, Wabik, będziemy wabić tutaj wszystkich. Van Beek, dobrze, podejdź trochę, może tam wypuść taką długą, a no nie, no nie. Dobra, ciskamy. Bale. Bale, o Jezu, wypuszczenie do Suarez. No takiej bramki to ja się nie spodziewałem. Po tej pauzie byłem uśpiony i pozwoliłem swojej obronie po prostu zostać w miejscu. Ależ, panie dzieju. W ogóle co zrobił bramkarz? No come on, serio? Mam wrażenie, że ustawiłem Messiego, aby zostawał z tyłu zamiast z przodu. Nie wiem, do końca nie jestem przekonany, co ja tam namodziłem. Oj, Kun Aguero. Potknięty, kurde, no chłopaki. Co jest? I nie ma spalonego, znowu Suarez. Co jest grane? Ej, po prostu, co jest z moją obroną? Halo, chłopaki. Tak nie można, tak po prostu nie można. Zostało mnóstwo czasu na zrobienie krzywdy przeciwnikowi. Ja się postaram oczywiście to uczynić. Nie wiem, próbując tutaj wpuszczać Suareza w pole karne.
Wow, nie rozumiem, co się dzieje. Nie rozumiem, po prostu nie rozumiem. Sokratis. Do przodu, do przodu. Kun Aguero. Dobrze. Messi. Messi z Aguero. Dobrze, na Messiego piła. Siadła i teraz Messi uderzy, ale blokowany brutalnie. Zatrzymany. Mamy jednak rzut rożny. Co z tego wyjdzie? Czy ktoś tam sadzi głowę? Pirlo, no mistrzowskie dośrodkowanie. Pirlo! I siedzi piła Kun Aguero! Jest! Jest! 3-1. Nie tracę nadziei. Nie tracę nadziei, bo wiem, że szansa lub nadzieja umiera ostatnia. Więc niech ona umrze ostatnia, zaraz tuż po czwartym golu. Dobra, Messi. Messi jest za daleko, kurde. Na Messiego, na Messiego. Dobrze. Tak jest, Messi się utrzyma przy piłce, Messi to strzeli. Jak? Jak? Ciągnięty za koszulkę, zresztą prawa noga, no to nie jest najlepsza noga, którą Messi mógł sobie wybrać do strzału. Van Beek po skrzydle na Riberiego, z powrotem piłka do Riberiego. Ribery, wypuszczenie na Kuna Aguero. Kun Aguero, dobrze, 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 ładnie, ładnie. Gerrard, Gerrard! O, Boniu, ale faul może jakiś, nie? Nic! Pirlo, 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 co ty robisz? Pirlo! Jesus, Pirlo mi się zgubił, odbiegał od każdego obrońcy. Znaczy napastnika, przepraszam. Suarez. Suarez, oh my god. Mamy koniec meczu. Nie udało mi się, było naprawdę ciężko. Powtórzę, tych trzech obrońców, no jednak o jednego za mało. A gościu Suarezem sobie pozwolił na co tylko chciał. Uważam jednak mecz za dość ciekawy, bo było oko za oko, próbowałem strzelać. Statystyki mówią same za siebie, no trudno, trudno. Mam nadzieję, że pomimo przegranej nadal wam się podobało. Jeśli tak, to nie zapomnijcie strzelić łapy w górę, jeśli nie, to łapy w dół. A ja się teraz z wami żegnam, trzymajcie się i do następnego, pa pa!